Metrów od nich.
My jesteśmy akurat, ta część Chwaszczyna, jest to zachodnio-północna część centrum, gdzie mieszczą się firmy, dużo firm się mieści w Chwaszczynie, sklepy, mieszkańcy, domki jednorodzinne, osiedle mieszkaniowe.
Firmy też nie mają.
I po prostu no, uważam i tak jak dowiedziałem się od waszego pracownika, jest to kwestia zaplanowania inwestycji. Na pewno ta inwestycja będzie no, kosztowała, tak? Ja nie wiem ile, ale fachowcy powinni to określić. Jest to inwestycja, która polega na przełożeniu i poprowadzeniu nowego kabla.
Kompletnie 100 metrów. Równoległa do Wybickiego, a my siedzimy nie tyle w ciemnym, jeszcze w zimnym.
Ja jeszcze chciałam dodać, że mało tego, że są przerwy w dostawach prądu, kiedy ten prąd przychodzi, przychodzi z różnym nasileniem i po prostu nam padają różne urządzenia.
Nie.
Ja tak straciłam telewizor, wideo. Trzeba bardzo uważać, stosować jakieś super listwy, odłączać, cudować, kiedy tylko nie ma prądu, bo nie wiadomo, jaki przyjdzie.
Przełączyć nas. Przełączyć nas.
Panie Rzecznik, jeżeli mogę jeszcze jedną taką uwagę, króciutko.
Trudno mi.
Nas namawiają na wymianę pieców węglowych na piece gazowe. Piece gazowe są sterowane elektroniką i każde wyłączenie powoduje wyłączenie pieca i w niektórych przypadkach zepsucie pieca, a więc chcemy doprowadzić do sytuacji normalnej, panie rzeczniku.
Mi w ogóle się nie grzeje.
I o to prosimy Energę, żeby doprowadziła do sytuacji normalnej w XXI wieku.
Skoro płacimy.
I jeszcze jeden głos.
Jeszcze chciałem zauważyć taką rzecz, że te linie nowe to jest pieśń przyszłości, tak? Ale proponowałbym jeszcze obejrzeć stare linie. Tutaj linia idąca przy szkole, proszę zwrócić uwagę, ona idzie w koronach drzew.
Się śmieją z węglowej, że wy nie macie, my mamy.
Dokładnie linie, tam są cztery chyba żyły, są owinięte drzewami, dlatego większy wiatr, nie mówię o sztormach, huraganach, które się zdarzają, ale większy wiatr wystarczy, żeby nas tutaj obił. Linia idzie w środku korony drzew.
I warto by też się nad tą linią pochylić. No a bez prądu, jak wiadomo, jak Państwo słyszeli, trudno żyć. My oczywiście sprawie będziemy się przyglądać, będziemy ją monitorować. Bardzo serdecznie za liczne przybycie Państwu dziękuję.
Ale odpowiedzi mogliby dać na pismo.
Żegnamy się z Chwaszczyna.
Dziękuję bardzo.
Arkadiusz Chomicki, Hanna Wilczyńska-Toczko. Kłaniamy się, do usłyszenia.